Jakie są metody blefaroplastyki dolnej? Wyróżniamy blefaroplastykę dolną z dostępu zewnętrznego i wewnętrznego. Blefaroplastyka z dostępu zewnętrznego to metoda, podczas której usuwamy nadmiar tkanki skórnej z cięcia pod linią rzęs. Następnie mm, przez mięsień okrężny oka dochodzimy do przepuklin tłuszczowych, usuwając ich nadmiar i zaszywamy skórę. Blizna jest stosunkowo mało widoczna, znajduje się zaraz pod linią rzęs. Metoda z dostępu wewnętrznego, czyli tak zwana przezspojówkowa, wówczas przez spojówkę oka dochodzimy do tkanki tłuszczowej, usuwamy nadmiar tej tkanki tłuszczowej. Jest to metoda bezbliznowa, ale skierowana do osób młodszych, u których nie mamy do czynienia z komponentą dermatochalazji, czyli nadmiaru skóry, tkanki skórnej.